Dzień dobry, a więc dzisiaj kolejne podejście No Hit Hard. Tym razem musi się udać. Łączna ilość prób to już grubo myślę, że przekracza dwadzieścia. Nie liczę tego tak dokładnie, ale rząd wielkości dwadzieścia myślę, że będzie w miarę miarodajne, ale raczej zbliżam się już do trzydziestu. <laughs> Naprawdę dużo, dużo tych prób. O, to jakoś dziwnie ominąłem. Zupełnym przypadkiem w sumie, bo miałem tam inwersję sterowania i też tak nie doszacowałem tego. I to, to znaczy pogubiłem klawisze po prostu. No ale zobaczymy, teraz mo- może się uda. O, przy ostatnim podejściu, przy rozproszonych e, bombkach e, niestety poległem. Znaczy straciłem pierwsze życie, więc już później jeszcze próbowałem tego runa dalej kontynuować, ale morale spadły na tyle, że zaraz straciłem i tak jeszcze dwa kolejne życia, więc już nawet by nie była kwestia no-hita, ale nawet high score'a bym żadnego nie zrobił nowego. Więc sobie to odpuściłem. Już coraz częściej udaje mi się już przy tym poziomie jeszcze mieć no-hita, ale za chwilę zacznie się taka salwa, że będę tracił prawdopodobnie życie za życiem, więc no niestety ciężko. Teraz mamy poziom z przyciąganiem kul, dużych bulletów. Tak, prawie sześć tysięcy punktów za ten poziom, świetnie. Dobre jest chociaż to, że raczej są te poziomy w pełni oskryptowane, tak? One są właściwie mm, całkowicie powtarzalne. No tu się znowu zapędziłem w kozi róg, ale udało się uciec. Mm, więc też tutaj tą pamięć mięśniową myślę, że można dość mocno sobie e, trenować. No to już nie byłem pewien, jak to się skończy. Udało się. Nie podniosłem jednego życia, nie mamy perfekta, ale i tak bywało, szczerze mówiąc, yy, dużo gorzej. To był poziom, gdzie no zazwyczaj traciłem yy, właśnie życie, więc fajnie, że już jestem na tym etapie. Może coś z tego będzie.
No ja już nawet nie, nie podnoszę tych rakiet, trudno, nie będzie jakiegoś fenomenalnego podejścia może, ale będzie w miarę bezpieczne. Może dzięki temu uda się zrobić chociaż no-hita. Bo na tym mi najbardziej zależy, a ewentualny perfekt to może kiedyś. No już na starcie zrzut był, dobrze. No coś, coś tak późno te zrzuty są. Dość jest tutaj chyba powtarzalny pattern na tym poziomie, mam wrażenie. To jest bardzo trudny poziom. Tutaj myślę, że mogę spokojnie się posługiwać bombkami. E, niestety błąd zrobiłem, podchodząc, podchodząc tak blisko do tego bossa. Właściwie aktywuje się spread y, razem z laserami, więc da się to wymovementować, że tak powiem, bez używania bombek i to raczej dość precyzyjnie. Tutaj z kolei... Aha. Tutaj z kolei jest poziom, na którym najczęściej tracę życie. I to zazwyczaj yy, nie jedno. A dwa, a trzy, a może już do zera. Yy, tak, póki co straciłem dwa życia. Czy to dobry wynik? Nie, tragiczny. Znaczy tragiczny, no. Chyba nie, nie było lepiej. Tak, i on tutaj już rzuca ca- cały czas spreadami, trzeba go strajfować. Strajfować cały czas, strajfować. Może się uda go wystrajfować. Aczkolwiek on tutaj ma ten movement taki nie do końca regularny, więc takie czyste strajfowanie może też się nie udać. No i też te spready wyrzuca coraz szybciej. Ale zobaczymy, a nuż, może, może się uda. Będę po prostu cały czas to, tą samą e, taktykę powtarzał, do znudzenia. Dobrze. Zobaczmy.
siedem, cztery, siedem, cztery. Tak, to nawet nie jest high score, więc w ogóle nawet to tutaj nie ma nawet o czym mówić. Myślałem, że chociaż będę miał high score, ale najwidoczniej już miałem lepsze podejście.